Odmiana Gala Royal Beauty, rozstawa trzy metry między rzędami i dziewięćdziesiąt, no czasami do metra w rzędzie. Podkładka M dziewięć. Drzewka holenderskie, ziemia klasy piątej. No więc proszę zobaczyć, jak to wszystko rośnie. Naprawdę tutaj przygotowanie gleby i nawożenie, bo tutaj ta powierzchnia, taka cała sadu, to jest ponad cztery hektary i, i między, w dalszej części to podobnie, podobnie wygląda, chociaż nie tak samo, bo są różne odmiany i już było dobre owocowanie, ponad dwa lata, prawie trzy, bo pierwszy, bo było troszkę słabsze, a kolejne lata już było w miarę dobre owocowanie i silny wzrost. Tutaj ran zgorzelowych, rakowych jest niewiele, co nie oznacza, że nie było. Natomiast gospodarz ocenia jakość drzewek jako bardzo dobrą. No i zdecydował się, już w tamtym roku próbował, a w tym roku zakupił własne urządzenie do cięcia mechanicznego, z którego jest zadowolony. No i tak wygląda sad po cięciu mechanicznym. Patrząc na niego, na ten sad, można by powiedzieć, że gdyby to nie było w ogóle cięcia korekcyjnego, chociaż ja uważam, że powinno być, ale gdyby nie było, to naprawdę nie byłoby, nie byłoby źle. To wyszczuplenie w linii rzędów może nie jest takie bardzo silne, ale tutaj jest dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, z tamtej strony może trochę więcej. Ale proszę zwrócić uwagę, że to pięknie wygląda, ponieważ tu jest równa ziemia, nie ma roztopów, nie ma nierówności i na, na to trzeba zwrócić uwagę. Osoby, które prowadzą takie cięcie, niezależnie czy to piłami tarczowymi, czy listwowymi, powinni zadbać, jeżeli chodzi o sad, o to wyrównanie tego terenu. Tu nie może być sytuacji takiej, tak jak niektórzy jeszcze niedawno próbowali, jak był ten śnieg i były takie kopce kret, kretowiska i były zmarznięte i, i, i trzeba było przerwać właśnie to cięcie, bo, ponieważ no, nie można było go wykonywać, jeżeli są nierówności. No i tak to wygląda przed cięciem. Proszę może na to drzewo zwrócić uwagę. Natomiast ja jestem zdania, zresztą chyba i gospodarz, że to, to cięcia mechaniczne, oczywiście nie mechaniczne, tylko korekcyjne, ta korekta ręczna jest potrzebna. No pewne pędy, one tak No, one się tak same nie zachowują, nie zachowają, nie będą spokojnie rosły. Niektóre są zakończone pąkiem może liściowym, czy są zbyt silne, a wysokość to jest już jakieś trzy metry i pół chyba. No gdzieś, gdzieś taka jest. No więc wyżej chyba nie będzie prowadzone, prowadzony ten sad. Także tutaj tu są dwa druty. Ja uważam, jestem za tym, żeby tak było. No, czasami jeszcze jeden drut jest potrzebny, jeżeli tutaj będzie nawadnianie podwieszane, ale jeżeli nie, no to tak to może zostać. I teraz pokażę, jak na tych, załóżmy, dwóch drzewkach to cięcie korekcyjne wykonać. Wcześniej mówiłem, że najpierw wycinam pędy, które utrudniają mi wstawienie saneczek. No tutaj używam saneczek, ale tu będzie chyba platforma. Ale tu nie mam co wycinać w dolnej części, bo zostało przycięte już te pędy, które tu by przeszkadzały w dostępie czy drabinek, czy saneczek. I teraz dostaję się i zaczynam cięcie od góry. I to jakby widać od razu, co trzeba wyciąć. Proszę bardzo. Tu, gdzie jest tych pędów bocznych dużo, to ja nie muszę tu takie, takie duże sęki robić. Nie potrzeba, bo te pędy na razie wystarczą. Ja mogę bliżej, nie mogę, nie, może nie tak całkowicie blisko pnia, ale nie muszę długich, bo te czopy inaczej potrzebne są wtedy, że jeżeli ja chcę zmienić yy, po prostu, yy, to znaczy odnowić drzewa jako młodsze, yy, zostawić. I proszę popatrzeć, tu w górnej części tutaj są, są pędy już dwuletnie. Nie musimy tak bardzo korygować tego, jeżeli tu wyszczupliliśmy. E, oczywiście cięciem też przerzedzamy. Więc wycinam ten konkurent przewodnika u góry. No, może ten jeden taki pionowy, tamten spokojny, czy ten jeszcze wytnę, bo to, bo tutaj proszę zwrócić uwagę, na pniu jest bardzo dużo pąków kwiatowych. Góra wystarczy. Ten jeszcze utnę. Tu jeżeli jest za dużo, można to zrobić, ale nie jest to tak konieczne. Ze względu na prowadzenie drzew, właśnie tutaj będzie taki szpaler, ale bardzo wyszczuplone, to nie musi tu być takiej dużej przestrzeni. Wystarczy taka, jaka, jaką tutaj zrobiłem. Wystarczy. Jestem w jednym, tu między dwoma drzewami i potrafię operować na dwóch drzewach. Niektóre pędy zwisające trochę podcinam, ale tu naprawdę mam niewiele do tej, do, do, do zrobienia, bo w tamtym roku to podcinanie także było. I proszę zobaczyć, to wszystko, co w górnej części można zrobić, można jeszcze ten grubszy wyciąć, ale może zostać. No, ten akurat dla przykładu wytnę. O, i ta górna część, metr, półtora, tu nie potrzeba nic zmieniać. I, i teraz stojąc niżej, patrzę, co jeszcze. Tam zakończony pęd jest, był pąkiem liściowym, więc uciąłem go. Do, i, i winna być druga osoba, która tnie z drugiej strony, to było już sprawniej, ale, ale po prostu zrobię to z tej też strony, żeby to było szybciej. Więc nadmiar pędów niektóre podcinam. Tu jest dwa, można jedno uciąć. Ja i tak niektóre wycinam, ale niewiele. W dolnej części to, co za bardzo zwisa. Przy podstawie mogą się łączyć. Dalej zbyt silny też mogę jeszcze wyciąć. O, i to wszystko. Zwróćmy uwagę, kiedyś to nie było do pomyślenia, żeby takie kołki troszeczkę tu uszkodzone przez listwy, chociaż to nie jest źle. Przy tarczach jest to bardziej takie poszarpane, ale tym się nie przejmujemy. Takie przycięte pędy lepiej się goją. Drzewo nie szaleje we wzroście, jest uregulowane, wręcz słabiej rośnie, w związku z tym trzeba myśleć o większym nawożeniu. Także w dolnej części praktycznie jest może trochę za gęsto, ale ja uważam, no można jeszcze to wyciąć, że tutaj nie potrzeba wiele wycinać. Tu wyciąłem z takim dłuższym sękiem, bo chcę tu później zamienić. O. I jeszcze wejdę na górę, bo z tamtej strony nie dostałem. Kilka pędów obetnę i to będzie wszystko. Patrzę te, które zostały przez ucięte, no może jeszcze to przez piłę. I to wszystko, tu nie potrzeba żadnych innych cięć. Ja teraz oglądam materiał na YouTubie i jestem zadowolony, bo, bo też i, i w terenie u nas to jest sytuacja taka, że jest tak silnie pocięte, no nie wiem, że nie ma takiej potrzeby. Jeżeli wyszczuplamy drzewa przez cięcie mechaniczne, to pamiętajmy, że słońce dociera do korony z tej wysokości, to znaczy z boku i także z góry. Najlepiej jak rzędy prowadzimy w, w kierunku północ-południe. O.
Do ziemi jest jeszcze daleko. Te pędy silniejsze, które trochę nam przeszkadzają, ale niewiele, bo ja mogę tak dosyć silnie ciąć z uwagi na to, że tu jest piękne pąkowanie. Jeszcze z tej strony przejdę i zobaczę. Jest jedno, drugie, nad, można jego troszkę mocniej uciąć, można zostawić i to wszystko. To, co ciąłem wcześniej, proszę, jeden pęd, jeden pęd ucinam, tu trochę skracam. Taki mały klik robi, niewielki. Z tym, że ten klik, proszę nie myśleć, że to tylko w jednorocznym można, chociaż uważa się, że klik to jest w pędzie jednorocznym. To się nazywa typowy klik. A tak skracanie niektórych. Tu jest jeżeli nadmiar, jeżeli trochę przeszkadza, ale zostawiam i ten boczny, i ten. No i u góry tam są dwa, trzy cięcia, ale tam z platformy. To naprawdę bardzo to idzie bezproblemowo, bo to wszystko mamy wyprowadzone, sad, wyprowadzone drzewa. Tu nie ma żadnych, no zresztą jest młode drzewko. I drzewka jedne w drugie, miło popatrzeć na tego typu, tak, tego typu materiał szkółkarski, który był tu sadzony, bo efekty tego widzimy teraz. Tu na przykład, jeżeli nam się nie podoba taki gruby pęd, jeszcze może proszę tu, on jest taki to trochę pusty, tu tych pąków nie ma. No więc spróbujmy już teraz, w czwartym roku, a nie jak niektórzy po wielu latach i później po pół gałęzi muszą ucinać. A zróbmy taką malutką przerwę i to wystarczy. Tu mamy raz, dwa, trzy, a może zróbmy tak, o. Proszę bardzo, ten jest zbyt pionowy i zbyt tutaj taki konkurujący w górnej części, ten skracam. No i tutaj to muszę się dostać z tamtej, op, z tamtej, op, o. Może i być w ten sposób i ten. On jest troszkę za gruby, ale ja tak odważnie to wytnę z tego, tej przyczyny, że tutaj jest bardzo dużo pąków. Teraz tutaj ucinam. O. Do samego wierzchołka tu jest zrobione, ale sam wierzchołek, żeby dokończyć, to jeszcze muszę wejść na saneczki, dwa, trzy cięcia i będzie po cięciu. Może jeszcze to zrobię, żebyście Państwo widzieli, jak to drzewo wygląda już, po, już takie gotowe po cięciu. To proszę zaczekać chwilę. Było tutaj, tak? O, w górnej części.
Proszę popatrzeć, tak to wygląda przed cięciem. Jeszcze może to. Op. I wystarczy. To skracam. Tutaj, no tam akurat piła to obcięła, więc mogę to skrócić, ale nie na siłę. To może tak zostać. Tu zakończony jest pąkiem kwiatowym, ale może troszkę za długi. O, i to wszystko. Tu akurat w górnej części. Może jeszcze jako ostatnie tu, to będzie tak kilka tych drzewek, jeszcze zrobię wierzchołek na tym drzewie. O. No i to wystarczy. To cięcie bardziej intensywne, czyli to korekcyjne, korygujące, ono będzie miało miejsce, ale w kolejnym roku. Tutaj wiadomo, z roku na rok wzrasta zagęszczenie, w związku z tym nie możemy, musimy sprawić, żeby słońce docierało do środka i, i wtedy to cięcie korekcyjne może być bardziej intensywne, ale na dzień dzisiejszy, proszę popatrzeć, tu przerwy są naprawdę takie, jakie być powinny. Tu gałązki się łączą, jeszcze tutaj trochę tej korekcji potrzeba, ale tu, gdzie było cięcie robione, one się łączą. No i jakbyśmy tu pąki liczyli, to myślę, że mniej niż dwieście tu na pewno nie ma, bo kiedyś tak liczyłem i okazuje się, że, że tych pąków jest na tyle dużo, dużo, z każdego pąka oczywiście po te dwa owoce, no to więc dwieście razy dwa, czterysta, wiadomo, że tu trzeba sto dwadzieścia, sto trzydzieści owoców, ale niech będzie więcej, bo nie wiemy, jaka będzie wiosna. Także ja tyle mam na temat cięcia korekcyjnego, które w tym uważam bardzo ładnym sadzie, o odpowiedniej wysokości, o miąższości koron, o zapąkowaniu, bo ten potencjał produkcyjny, no to należy się cieszyć, bo rzeczywiście on jest naprawdę dobry. Tu jest takie wzniesienie lekkie, w związku z tym mniej przemarza niż niżej. No i spodziewamy się wysokiego plonu.